Wybór odpowiednich baterii i akumulatorów, w tym przemysłowych, to klucz do wydajności i niezawodności Twojego biznesu. Firma Baterie Przemysłowe od blisko trzydziestu lat spełnia te oczekiwania, oferując bardzo bogaty asortyment dla najbardziej wymagających klientów. Jesteśmy oficjalnym dystrybutorem japońskiego koncernu Yuasa na terytorium Polski, co podkreśla znaczenie naszej marki również dla branż specjalistycznych. Oferujemy bogatą paletę akumulatorów przemysłowych w technologii A G M i G E L, a także akumulatorów rozruchowych, baterii trakcyjnych oraz monobloków semitrakcyjnych marek Yuasa, B-Power i Trojan. Nasze akumulatory wyróżniają się wyjątkową jakością, długowiecznością i wysoką liczbą cykli ładowania. Dzięki tym cechom Twój sprzęt będzie działał bezawaryjnie przez długi czas. Zawsze dbamy o szybką realizację zamówień. Błyskawicznie dostarczamy akumulatory w odpowiedzi na Twoje potrzeby, a nasze warunki reklamacji i gwarancji są przejrzyste i czytelne. Wybierając firmę Baterie Przemysłowe jako swojego stałego partnera biznesowego, stawiasz na sprawdzoną jakość, niezawodność oraz kompleksową obsługę. Z nami Twoje inwestycje zawsze będą działały na pełnych obrotach. Zapraszamy na naszą stronę internetową. Znajdziesz tam szczegółowe informacje o naszej pełnej ofercie produktowej, obejmującej akumulatory przemysłowe, rozruchowe, trakcyjne i monobloki, a także akcesoria, takie jak ładowarki czy okablowanie. Skorzystaj z wygodnej wyszukiwarki, aby szybko odnaleźć potrzebne rozwiązania i zapoznać się z parametrami technicznymi poszczególnych produktów.